No i dobra, siemano, w kolejny dzień, już nie rano. Mamy godzinę po szesnastej. Ja dopiero wróciłem, bo mam strasznie tydzień papierkowy. Taki już dawno nie było, ale czasem trzeba i tak trochę biurokracji i innych rzeczy. Jak się ma sprawa, już wam mówię. Akurat taty nie ma, ale, ale, ale widzę, że widzę, że dekiel z pompą wleciał. Mostek cały wleciał, bo tu mostek trzeba zakładać oddzielnie. Tu zawsze na masę uszczelniającą albo jakiś silikon, bo tutaj nie ma uszczelki, widzę, że jest. Rozrząd jest złożony na znaki. Pozaginane wszędzie podkładeczki, pozabezpieczane, wszystkie śruby na klej tata wkręca do gwintu. A tutaj widzę, że magistrala, ale... A, tu trzeba przełożyć, a pompa jest już dokręcona pewnie. Smok dokręcony. Także widzę, że tu pewnie dzisiaj będzie zamknięty silnik. Tata poszedł chyba na obiad czy na kawę, bo go chwilowo nie ma. Tu już jest głowica przygotowana do założenia. Też jest naolejona, bo wróciła z docierania zaworów i sprawdzenia szczelności. I co? A, widzę, już tu miskę zaczął myć, także, także, także będzie dobrze. Ja właśnie przyciągnąłem skrzynię biegów od tej, której wczoraj na poprzednim odcinku były części pokazywane. Tam nie każdy może widział, ale ci, co mają TikToka i widzieli, pokazywałem. Skrzynia była przez kogoś zalana przepalonym olejem. Cała w środku była pokryta taką czarną sadzą. Ja ją moczyłem, polewałem akrą. W dużej kastrze leżała. Yy, pędzelkiem rozcierałem. Potem była w tej akrze, już stała w kastrze w akrze dużej. Takiej wannie mam rozciętej. I już i różną chemią. I jeszcze nie chciało schodzić. Dzisiaj dopiero po dwóch dniach namaczania się to pędzelkiem, pędzelkiem, pędzelkiem udało się to jakoś ogarnąć i wymyć. No nie ma szału, ale powiem wam, już ten nagar jest tak przyklejony. Karcher sto dziesięć stopni ustawiony i też tego nie bierze. Także ile się dało, wydrapałem. Teraz zaraz tu wszystko czyścimy, bo pordzewiało po tej temperaturze. Wzmacniacz mam uruchomić, a tu zobaczcie. Ktoś zaślepił otwory wzmacniacza drewnianymi klinami. Także teraz najpierw, zanim przystąpię do składania, to teraz w pierwszej kolejności wezmę druciaka na fleksę, wydrę wszystkie przylgnie z uszczelek. No i standardowa procedura, tu muszę rozfrezować uszy, bo tu szybka skrzynia wejdzie. Tu jeszcze jakiś kurz, piasek, a ją teraz wiozłem widłakiem.
Także skrzynia biegów też jest do wydrapania. Skrzynia pośrednia do wydrapania. Zaraz to bierzemy, drapiemy, żeby dzisiaj chociaż je przygotować. Już nie chcę mówić, że zacząć składać, bo nie wiem, czy się wyrobię. Także dobrze będzie, jakbym tylko zdążył ją dzisiaj wyczyścić. A na podwórku czeka też skrzynia. Przyjechała z mycia. Skrzynia, skrzynia, skrzynia z Valmeta, który był poprzednio pokazany ze dwa trzy odcinki temu. Tego, co tata go rozbierał, że mieliśmy wyjąć skrzynię do poprawy. Rozebrałem ją i akurat znalazłem przyczynę, co było winą. To nie była moja wina. Tylko, tylko, tylko albo starość, albo montaż może. Bo chłopaki dokręcali skrzynię na stożkowych łożyskach, tu jest kosz od napędu. Za mocno była nakrętka ściśnięta, tu są stożkowe łożyska. I tak był ściśnięty wałek, że na dolnym wałku ścięło seger. Seger spadł i poleciał między koła zębate i jedno koło uszkodził. I to było przyczyną, aż tutaj się przesunęło i tarło wszystko, bo, bo dlatego dostało luzu, bo seger, wiecie, pękł i koła się zsunęły. No ale na szczęście tylko mały jeden został uszkodzony element, także go zamówimy. Tu skrzynię się udało, ona była pokryta takim nagarem, który nie chciał schodzić. Na grubo, też była zamoczona w akrze, leżała, aż tutaj się odparzyło do gołego metalu. Cała jest wymyta. Muszę łożysko zabezpieczyć, bo to jest nowe, a nie chciałem się go wybijać już, bo jest na klej wbite. Także tu się ładnie wymyło do białego, tu, tu, tu. Zaraz też ją udmucham, łożysko posmaruję jakimś olejem, żeby nie rdzewiało. I też ją będę mógł zaraz składać. Muszę zamówić, bo ona miała większość łożysk nowych, jedno czy dwa tam zostały właśnie na koszu od napędu stare, to zamówić muszę nowe. I co jeszcze muszę? Mm, ten seger i jakąś drobnicę. Chyba jeden element hamujący w synchronizatorze jest uszkodzony właśnie akurat. To też to wymienię. I mam nadzieję, że tata złoży silnik. Jak złoży silnik, to wrzucamy silnik do Maseja, robimy uruchomienie, bo on przyjechał do nas nie na chodzie, nie wiemy co dalej z nim. A tutaj klient chce, aby go uruchomić, bo mamy jeszcze z nim zrobić przegląd, żeby go ogarnąć. Także będę musiał zrobić wiązkę. A tu w ogóle nie było świateł, zero kabli. Akumulator już nowy dostarczył klient. I musimy go ogarnąć, bo on jest świeżym chyba nabytkiem i stał gdzieś długo. I mamy go ogarnąć tak, żeby przeszedł przegląd, żeby sobie mógł spokojnie na kołach pojechać do domu. Także musimy sprawdzić jeszcze hamulce, skrzynię, co tam go boli dalej, także będziemy to w miarę Postępów. Najpierw silnik uruchomimy. Przepraszam. Ech. Uruchomimy silnik, włożymy, zobaczymy wtedy dopiero po odpaleniu z jakąś jazdę testową, co działa, co nie działa z reszty. Także przód pewnie przejrzymy przy składaniu, to od razu na bieżąco, póki jest zdjęty. A tutaj co? Tutaj dla taty się nie wtrącam, bo go nie ma. Ja się biorę skrzynię sobie zaraz paleciakiem. Tam gdzieś wstawię w rogu. Zapalę sobie światełko. Wjadę ze skrzynią i zaczynamy darcie i czyszczenie. Dobra, jak widzieliście na krótkim timelapsiku, drapie, drapie, drapie i powiem wam, klient zgłaszał, że strasznie na tym spółowieniu ciekł mu olej pomimo dokręcenia. A nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Ktoś go rozpuławiał tak śrubokrętem, że tu ranty są tak podniesione do góry. Nie złapię tego ostrości. Teraz muszę papierem ściernym na fleksie czy tarczą zrobić faskę, bo od stukania jest tak rant podniesiony, że to nie ma szans się uszczelnić. Tu, tu, tu. O, tu jest napierdzielany, ktoś wbijał jakieś straszne nierówności odstające. Także wydrapałem tu, wydrapałem tam. Przylgnie. Zaraz się wezmę tutaj, rozfrezuję jeszcze te obejścia. No i tutaj. Ale tutaj to nawet flexą nie będę drapał, bo tu jeszcze jest ta uszczelka gruba. A ona bez zdjęcia to nawet flex się zapycha. Muszę ją, o, całą szpachelką, ale szpachelka mi się, patrzę, już psuje. Za dużo uszczelek zdrapała w życiu. O, także zaraz biorę się, wydrapię jeszcze tą skrzynię do czysta i zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Minęła chwila, powiem wam, nie jest lekko. Wyczyściłem, tak jak widzieliście, wydrapałem. Teraz wszystko jeszcze wydmuchiłem sprężarką. Tutaj rancik przejechałem cienkim papierem ściernym na fleksie, żeby wszystko wyrównać. Teraz wszystkie otwory były tak zapchane silikonem. Na każdym otworze takie tony silikonu wszelkich maści tam. Także teraz śrubokręt, haczyk, wiertarka, wszystko powietrzem. Każdy jeden otwór wydmuchany, wyczyszczony. Tutaj to samo w deklu, wszystkie otwory były dramat. Tutaj też te spłowienie przytarłem troszeczkę. Tu muszę zobaczyć do mostu, czy jest gładki, ale to zaraz do światła. Co na pewno jeszcze? Wyjąłem oś Dźwigni hamulcowych, o tak to powiedzmy. Tu są dźwignie hamulcowe. Rękawice zdjąłem. Ona jest dramat. Oś od hamulców nie wiem, czy to idzie kupić. Mam nadzieję, że idzie. Teraz jest w piachu. Ale ta oś po wejściu tutaj ma tam taki luz skrzyni. Nie wiem, czy to jest rozbita skrzynia, czy oś na tyle. Bo jak skrzynia, to będzie gorzej. Bo klient też to zgłosił, żeby wytulejować. A dwa, oś od sprzęgła. Widzicie, ile jest tutaj ubytku? Nie wiem, czy to złapie ostrość, jak zasłonię ręką. Tyle ubytku jest i nie mogę tego wybić, stoi zapieczone. Bo ten element też muszę zmienić. Jak i zarówno hamulec, hamulec to jest sprzęgło? W sprzęgle też jest tulej wymienna, także ją wymienimy ślizgowa. Że jest dramat teraz. Każdy otwór muszę przegwintować, bo wszystko jest zawalone. Muszę zrobić najpierw wałki, czyli dzisiaj nie zacznę składać. To na pewno. A po drugie primo, zdjąłem wszystkie koła z dolnej linii, bo i tak musiałem się dostać do tego. To było chyba świeże w miarę koło, bo jest takie czarne jak te z krystala, czy skądś były czarne, ale nie wiem, czy to jest po prostu. I zobaczcie. Tu ma takie ubytki, że nie zostawimy się łuszczy, dlatego kupiłem nowe. Ale wałek jednak jest do śmietnika. Po pierwsze, przy przejściu na koło napędzające dolną linię jest taki frez, aż już tu klin rozbiło, tu jest zbite, a po drugie tu już się zaczyna łuszczyć. Także jak już tak już koszty idą w tysiącach, to dorzucimy od razu nowy wałek, bo ja to zostawię, za dwa dni się zluzuje i będzie i będzie dym, jak to się mówi. Także ja tutaj dzisiaj walczyłem, mamy osiemnasta, dziewiętnasta prawie. Trzy godziny walki, żeby tylko wyczyścić otwory przy lnie gwinty. A tutaj tata walczył. I widzę, że już tu miska jest umyta, przygotowana. Wszystkie rurki skręcił na gotowo od razu od ręki, żeby nie zapomnieć. Także rureczki poskręcane. Mówi, że jeszcze dzisiaj albo jutro rano założymy misę, zobaczymy, bo, bo w misie też jedną rzecz tam musiał po, podkleić i czekamy, aż zastygnie. Tu, gdzie jest taka płaszczyzna, co wchodzi w ten mostek, w misie była stuknięta. Wypełniliśmy to stuknięcie poksipolem. To zastygnie, jutro się przyszlifuje i to tylko uszczelka przychodzi, ta korkowa się włoży, sklei. Będzie chodzić, miejmy nadzieję, także działamy. Na podwórku nic się nie zmieniło, case'a nie mogę zrobić, dopóki nie będę miał albo dnia pogodnego, a ciągle pada deszcz, albo, albo tam na warsztacie. Ale za to wczoraj miałem dostawę. Po dwóch latach oczekiwania przyszły w końcu Ci, co śledzili temat kombajnu, poznają zestaw rotorów do B S A numer dwa. O, chlapałem obiektyw. Ale tam potrzeba jest pięć rotorów po sześć listów, pięć razy sześć, trzydzieści. A ja tu mam z całego arkusza blachy kosowej wypalone. Także być może nawet jeden komplet listew będę miał na zhandlowanie albo na zapas. Jakby czas pozwolił, to w tym roku w, po weekendzie majowym będziemy chcieli ruszyć z B S-em, także też będzie dodatkowy może materiał. Także wiecie, zapowiada się ciekawy rok. Czy się uda? Nie wiem. Misa stoi umyta, a ja co? Tutaj chyba jeszcze chwilę pogrzebię, a jak nie, to się zajmę jutro rano tym, bo teraz jeszcze skrzynia, to, to, to. Spróbuję jeszcze wybić ten element. Muszę zobaczyć, w którą stronę wychodził, bo już nie pamiętam, ale chyba do środka, tak jak ten. Także idę po książkę. Akurat wszystkie książki mam tutaj, bo regał, na którym miałem książki w święta, mi się <laughs> zawalił i wszystkie książki się wysypały. Także musiałem sobie na razie na stolik tu rzucić. Tu mamy. No. Zbieramy Rometa na bok. Z Rometem będzie odcinek na dniach. Powiem wam, nagrywam, bo wieczorami jak robię już zamknę garaż, to zajmuję się Rometem, także czekajcie cierpliwie. Coś się ruszy. A ja zaraz szukam sobie tego, co potrzebuję i będziemy skrzyni pośredniej szukam. Skrzynia biegów. Skrzynia, skrzynia. Wzmacniacz. Hamulec wzmacniacza. Skrzynia przechodniowa z wzmacniaczem. Dobra. Ja się biorę, nie zanudzam, robię. Nagramy jeszcze małe dokończenie, co działałem, bo zrobiło się zimno dzisiaj. A zaraz godzina dziewiętnasta, siódma, się zasiedziałem. Ale tak, teraz jak nie nagrywałem, to po tym ostatnim przejrzałem tutaj większość gratów, trochę przebrałem. I tak, wyczyściłem sobie, przygotowałem. Tylko to ją zostanie jutro wyczyścić szmatą z starych uszczelek całą tuleję sprzęgła. Całą tą żeliwną obudowę z pompką tłoczkową wyczyściłem, dekel boczny wyczyściłem. I właśnie zbiłem stare łożysko oporowe, bo ona się nie kręciło. Całą tulejkę łożyska wydrapałem, wyszczotkowałem do czysta. I co, rozłożyłem nowe części, zaraz od razu sobie chyba jeszcze dzisiaj zaprasuję tylko nowe łożysko. I starczy na dzisiaj tego szaleństwa, idę do domu, godzina dziewiętnasta, też człowiek czasem musi odpocząć. Montuję wam ten film od razu wieczorem, a jutro lecimy od rana z robotą, także co? Krótki film, ale częściej przynajmniej, także trzymajcie się, do jutra i cześć.